Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: nauczycielu, kiedy to nastąpi? I jaki będzie znak, gdy się to dziać zacznie? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem, będą mówić: ja jestem, albo oraz nadszedł czas. Nie chodźcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będą silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie, lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą do królów i, na, i do namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie się mógł oprzeć ani się sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie zginie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Jezus mówi, że świątynia będzie zburzona. I tak się stało. Zapowiada Jezus, jakby wypowiada proroctwo i ono się zrealizowało. Rzeczywiście, Rzymianie zburzyli świątynię i nie pozostał kamień na kamieniu. Ale Jezus mówi o innym jeszcze. Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono, żeby was nie oszukano.
Żeby, bo pojawią się fałszywi prorocy, fałszywi Chrystusi, Mesjasze. Pojawią się. Będą mówić, to ja jestem. Nadszedł czas, teraz. Uważajcie, uważajcie. Ale też powstanie naród przeciw narodowi. Będą wojny i będą was prześladować dla imienia mojego, dlatego że należycie do mnie, że jesteście moimi uczniami. Ale Jezus kończy: przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Trzeba całkowicie zaufać Jezusowi. Owszem, są znaki. Te znaki były, były wojny, katastrofy, świątynia jerozolimska jest zburzona. Tyle się dzieje wokół nas. Te znaki musimy odczytywać, ale musimy mocno trzymać się Jezusa. Mocno trzymać się Jezusa. Trwajmy blisko Jezusa. I mamy tak naśladować Jezusa, tak być głęboko zjednoczeni z Jezusem, aby też dla innych być przykładem, żeby inni mogli pójść za Jezusem. Paweł mówi do Tesaloniczan: wiecie, jak należy nas naśladować. Dla nikogo nie byśmy ciężarem. Głosił tam Słowo Boże. Powstała gmina chrześcijańska. Był przykładem do naśladowania dla tych ludzi. I mówi: postępujcie, nie postępujcie wbrew porządkowi, ale pracujcie. Nie zajmujcie się rzeczami niepotrzebnymi. E, oczekując na Chrystusa, nie wolno nam oczekiwać biernie. E, w tych ostatnich tygodniach roku kościelnego uświadamiamy sobie, że życie chrześcijańskie jest oczekiwaniem, jest jakby adwentem, oczekiwaniem na przyjście Pana. Ale to nie jest oczekiwanie bierne. Mamy oczekiwać, pracując rękami, zarabiając na chleb, aby, jak mówi Paweł, ze spokojem własny chleb jeść. Twórcze oczekiwanie. Mamy ten świat przemieniać, być świadkami Jezusa, czynić cywilizację miłości. Nie zamykać się w sobie, nie biernie wypatrywać, że to może już teraz. Nie. Jezus przychodzi do nas codziennie. Codziennie dokonuje się taka mała paruzja, przyjście Pana. Przychodzi w biednych, którzy potrzebują chleba, miłości, czasu, dobrego słowa.
Aż przyjdzie kiedyś, przyjdzie w chwale nieba i będziemy go oglądać, Króla na obłokach. To będzie Pan. Ale czytamy, przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Wytrwałość. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Trzeba modlić się do Ducha Świętego o wrażliwość, taką, takie rozeznanie, żebyśmy widzieli oczyma serca znaki, odczytywali je i nie lękali się prześladowań, abyśmy właściwie też umieli się znaleźć, gdy będą nas wyrzucać z synagog, kościołów, z miasta, gdy będą nas zabijać. Ludzie potrzebują Chrystusa, nawet ci poganie, ci, którzy są prześla- którzy nas prześladować będą, potrzebują Jezusa, potrzebują Jego miłości i dlatego będą nas prześladować. To jest takie wołanie o miłość. Wytrwajmy, zgłębiajmy naszą wiarę, aby być głęboko blisko Jezusa i abyśmy byli świadkami dla innych, którzy będą nas, nas naśladować i podążać za Jezusem. Takie jest nasze powołanie. Alleluja.